Tej wiosny znowu ptaki wróciły za wcześnie. Ciesz się rozumie, instynkt też się myli. Zagapi się, przeoczy i spadają w śnieg i giną licho, giną nie na miarę budowy swojej krtani i arcypazurków, rzetelnych chrząstek i sumiennych błon, dorzecza serca, labiryntu jelit, nawy żeber i kręgów w świetnej amfiladzie, piór godnych pawilonów Muzeum Wszechrzemiosł i dzioba mniszej cierpliwości. To nie jest lament, to tylko zgorszenie, że anioł z prawdziwego białka, latawiec o gruczołach z pieśni nad pieśniami, pojedynczy w powietrzu, nieprzeliczony w ręce, tkanka po tkance związany we wspólność miejsca i czasu, jak sztuka klasyczna, w brawach skrzydeł spada i kładzie się obok kamienia, który w swój archaiczny i prostacki sposób patrzy na życie jak na odrzucane próby.